Dziś odcinek o amperomierzu, o tak naprawdę o wskaźniku prądu w Bizonie w formie nie woltomierza, ale w formie amperomierza. Według mnie to jest rozwiązanie trochę starsze, bo w tych nowszych Bizonach nie spotkałem się, żeby był amperomierz, czyli tutaj mamy początki lat 80. i wcześniej. Mieliśmy wówczas wersję z amperomierzem. Wersja z amperomierzem z racji swej skomplikowanej, bym powiedział, w stosunku do woltomierza wersji jest droższym rozwiązaniem, z racji tego, że amperomierz w Bizonie jest tylko tym ostatecznym, że tak powiem, wskaźnikiem, gdyż prostszym rozwiązaniem by było, gdyby w Bizonie był taki amperomierz, który ma bocznik już tutaj zintegrowany. No on nie jest tak do końca zintegrowany, no może w takim amperomierze to już jest w ogóle zintegrowany, ale te amperomierze mają jeden wielki, tutaj taki bym powiedział trochę może problem, że to są amperomierze, które są wyskalowane od 0 do 15, czyli mierzą prąd płynący tylko w jedną stronę. Nie są w stanie mierzyć ujemnych prądów, tak jak to będzie miało miejsce w przypadku wskaźników w Bizonie, gdzie na środku jest 0, a w jedną stronę jest minus, a w drugą jest plus. Ma to dosyć duże znaczenie, zaraz wytłumaczę dlaczego. Taki amperomierz, który tutaj widzimy, jest to amperomierz wyjęty gdzieś z prostownika do 15 A. I on nie potrzebuje bocznika z racji tego, że ma takie grube przewody, czyli prąd płynący przez amperomierz jest dokładnie tym samym prądem, który on mierzy. Podobna sytuacja jest tu, że w tych przewodach czarnym i czerwonym również prąd płynący przez amperomierz jest prądem wskazującym tutaj na tym zegarze. Chodzi o to, że tu jest bocznik i ten bocznik przejmuje funkcję tego płynącego dużego prądu, a sam ten miernik w tym przypadku mierzy tylko spadek napięcia na tym boczniku. Podobne miejsce mamy, sytuację podobną mamy w Bizonie. W Bizonie również amperomierz mierzy spadek napięcia na boczniku, który jest umiejscowiony przy alternatorze. Teraz pokażę, jak to jest zrobione.
Zasymuluję tutaj pracę tego układu. Mamy akumulator. Mamy tutaj akumulator. I do tego akumulatora podłączymy, tutaj mamy bocznik, zrobiłem taki sobie. O. Do akumulatora podłączymy oczywiście plus i minus oraz żarówkę. Tu mamy odbiór prądu, już się świeci. Może plus podłączę na sam koniec, bo mi się nie świeciło. Ten minus to będzie no masa kombajnu, że tak powiem. Też będzie tutaj na minusie akumulatora. A jeszcze jedna ważna sprawa. Do tego wskaźnika idzie też masa. Jest to dosyć istotna sprawa, żeby o tym wiedzieć. Nie wiem, gdzieś tu miałem taki przewód masowy specjalny do tego przygotowany. Gdzieś zaginął. Aha, zrobię tak. Tutaj podłączę masę i tu podłączę masę. Trochę to się skomplikuje wszystko, ale jest. I to jest masa. Tu mamy dwa zaciski. Trzy zaciski w tym amperomierzu. Jeden z tych zacisków, o tak, tu jest góra. To jest tu z prawej strony środkowy, można powiedzieć. To jest masowy 31. U góry jest zacisk 30A, a na dole jest 30B. Zacisk 30A ma iść do akumulatora. Bezpośrednio tam na rozrusznik, gdzie jest, czyli strona bocznika od akumulatora. O. Bo akumulator to tutaj mam ten biały przewód, w związku z tym to będzie szło do akumulatora. Drugi zacisk to jest przewód taki niebieski, będzie tu w tym przypadku, to będzie od strony alternatora, od tego grubego plusa, co idzie też na bocznik. Bo bocznik jest wpięty <clears throat> szeregowo w ładowanie akumulatora od alternatora. I teraz podłączam plus. Zaświeca się lampka. Zaraz, czy wszystko jest w porządku? Chwila. Coś mi ten amperomierz nie to, co trzeba, pokazuje. Pokazał mi ostry minus. A nie, dobrze, pokazał mi ostry minus. No nie taki ostry, ale pokazał, poszedł na minus.
Zaraz chwilę, odłączę. Odłączę. No odłączyć wystarczyłoby na przykład żarówkę. Zaraz to może pokażę. Niech ja tutaj to trochę sobie coś poukładam, żeby mi to samo stało. Bo mi to wszystko kable ciągną i się przewraca. Wezmę coś takiego. To jest za niskie. O, teraz będzie dobrze. Pobór prądu wynika z tego, że się ta żarówka świeci. Gdy ją wykręcę, spada na 0. Idzie na minus, bo nie ma ładowania. Teraz włączę, zasymuluję ładowanie tutaj przez prostownik, przez zasilacz. Będę podnosił prąd ładowania akumulatora. Już mam 0,3 ampera. O. I już mamy ładowanie na plus. Jak wyrównam na 0, to jest 0. 0 będzie wtedy, kiedy prąd ładowania alternatora będzie równy prądowi pobieranemu przez cały kombajn. Czyli jednym słowem, akumulatory nic z tego nie skorzystają, bo cały prąd zabiorą wszystkie odbiorniki. Zatem tutaj mamy pomiar spadku napięcia na boczniku, który jest wpięty na plusie alternatora. Tu mamy plus alternatora, tu mamy plus, który idzie do akumulatora. Czyli mierzymy prąd, jaki jest z alternatora do akumulatora, z tym, że odbiorniki są podłączone, jak widać, w miejscu, gdzie jest alternator. Dzięki temu widzimy, czy prąd płynie z akumulatora do odbiorników, bo jeżeli płynie z akumulatora do odbiorników, też płynie przez bocznik, czy płynie z alternatora do akumulatora przez bocznik.
Tak to jest zrobione. Trochę może to brzmi skomplikowanie, ale to jest naprawdę bardzo prosty obwód. Ale z racji tego, że jest ten amperomierz bez bocznika, do niego idą dwa przewody z tyłu z bocznika. Jest to przewód fioletowy i pomarańczowy, co zaraz pokażę. Tutaj mam właśnie wersję zegarów z tym amperomierzem, który wymaga bocznika. I takim amperomierzem. Ten amperomierz, coś widzę, uciekł tutaj maksymalnie na plus. Coś z nim tam jest pewnie nie tak. Już jest niepodłączony. I tutaj mamy przewód pomarańczowy i przewód fioletowy. Pomarańczowy przewód powinien iść do tego zacisku bocznika, który jest bezpośrednio podłączony do rozrusznika, czyli do akumulatorów. Fioletowy natomiast, czyli to z 30B, powinien iść do tego zacisku bocznika, który jest podłączony do alternatora, od strony alternatora. Tu jeszcze jest masa z prawej strony, brązowy przewód, obwód masy brązowy, tak jak było zawsze. I tutaj jeszcze pokażę, że wtyczka czerwona żeńska jest uzbrojona we wszystkie przewody, zazwyczaj są tutaj puste. Jest przewód fioletowy i pomarańczowy dodatkowo jeszcze dostawiony, który idzie tylko i wyłącznie do bocznika. No, przez to, że mamy tutaj amperomierz, nie woltomierz, we wiązce Bizona przez cały kombajn muszą iść dwa dodatkowe przewody, musi być dodatkowo jeszcze bocznik i skrzyneczka na ten bocznik, jeszcze tam przewody dodatkowe przy obwodzie alternatora rozrusznika. W związku z tym jest to rozwiązanie droższe i bardziej skomplikowane, dlatego odeszli od tych amperomierzy, żeby może koszty zminimalizować. Tak mi się wydaje. Bo woltomierz sobie założyli, żadnych przewodów, pomiar napięcia tu istniejącego i jest w porządku.